Pewny rodzaj niewidocznego gołym okiem neuroprzekaźnika łączy się z uczuciem euforii. Dzisiaj jest wtorek, dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W dzisiejszym wpisie podzielę się kilkoma przemyśleniami i spostrzeżeniami na temat pewnego rodzaju niewidocznego gołym okiem neuroprzekaźnika łączącego się z uczuciem euforii, który z przyjemnością poruszę. Niewidoczność gołym okiem takich różnorodnych pojęć jak bakterie, czas, komórki mózgowe, neuroprzekaźniki, tlen nie oznacza, że nie istnieją we wszechświecie. Niektóre takie pojęcia cechują się niewidocznością z powodu swojej abstrakcyjności, przykładowo czas, a niektóre charakteryzują się niewidocznością ze względu na swoją mikroskopijność, przykładowo bakterie, a niektóre wyróżniają się niewidocznością na skutek swoich właściwości fizycznych, przykładowo tlen, podczas gdy inne są nie tylko mikroskopijne, lecz również znajdują się we wnętrzu organizmu człowieka, przykładowo komórki mózgowe i neuroprzekaźniki. Następnie przyjrzyjmy się parze szczegółowych ciekawostek dotyczących drugiego z powyższych dwóch mikroskopijnych i znajdujących się we wnętrzu organizmu człowieka przykładów. Według neurobiologii w układzie nerwowym, w szczególności mózgu człowieka, występują różne rodzaje neuroprzekaźników uwalniających się podczas wykonywania różnych czynności przez danego człowieka i skutkujących różnymi wpływami na niego. Na przykład, podczas długodystansowego biegu wykonywanego przez biegaczy pojawia się z pewną częstotliwością euforia biegacza u niektórych z nich dzięki uwalnianiu w ich układzie nerwowym pewnych ilości rodzaju neuroprzekaźnika o nazwie endorfina. Wydaje mi się, czy to biegając na bieżni na siłowni, czy biegając po chodniku na świeżym powietrzu, z pewnym prawdopodobieństwem nie jeden zdrowy człowiek byłby w stanie doświadczyć takiego uczucia euforii biegacza. Sądzę, że to podobne uczucie euforii, jakie odczuwam po wykonywaniu pajacyków, zawdzięcza również uwalnianiu w moim mózgu pewnych ilości niewidocznej gołym okiem endorfiny.